Dzień dobry w podcaście Gosia i Jerzy. To jest Gosia.
Dzień dobry. A to jest Jerzy.
I dzisiaj będziemy rozmawiali o złości.
O złości rodzicielskiej.
O złości rodzica. I boimy się, że nam opieka, ta, jak to się mówi, opieka społeczna zabierze nam dzieci.
Dlaczego? Ja się nie boję. Ty się boisz?
No bo wiesz, no, jak się przyznasz, że się złościsz na dzieci, to może ci zabierze.
No, ciekawa koncepcja.
Nie no, taki żart miał być, no chyba tak.
No, taki suchar chyba.
No dobra, no to po kolei.
No dobra.
O co chodzi z tą złością? Dlaczego w ogóle chciałaś, Małgorzata, o tym porozmawiać z nami, znaczy ze słuchaczami?
Dlatego, że złość myślę, że jest taką nieodłączną częścią rodzicielstwa.
No, myślę tak, że masz rację. <laughs>
I jest to temat, z którym zmaga się wielu rodziców. Tak myślę.
Tak.
I ja się z tym tematem też zmagam.
Ja też.
Ty też się zmagasz.
Mhm. No, a dlaczego się zmagamy? Może tak, no.
No właśnie, w ogóle dlaczego, skąd ta złość się bierze? Wiesz, w ogóle to każdy się złości, tak?
No właśnie nie mam wrażenia, że każdy się złości.
Nie? Nie masz?
Myślę, że są ludzie, którzy się więcej złoszczą i ci, którzy się mniej złoszczą.
Aha.
No i ci, którzy się złoszczą, myślą, że wszyscy się złoszczą, nie? <laughs>
Aha. I tak się usprawiedliwiają, tak?
Tak.
Aha, no dobra, dobra. Wiesz co? No w ogóle skąd się bierze złość? Na przykład jak czujesz złość, to dlaczego? Wiesz, skąd się ta złość w tobie bierze?
Ale to zależy, jaką filozofię wyznajesz.
Ciekawe.
No wiesz, no bo możesz uznać, że złość się bierze z tego, że ktoś cię wkurzył, co nie?
Mhm. Tak.
Albo możesz powiedzieć, no złość się bierze z tego, że pomyślałam sobie coś w konsekwencji tego, co się zdarzyło, co mnie rozzłościło, czyli możesz wyjść z założenia, że sama się rozzłaszczasz.
Mhm. No tak, wiesz co?
No.
Bo na przykład...
To więc wiesz, no więc jak gdyby to zależy. No, ci, którzy wierzą w to, że złość jest zewnętrzna, od nich będą uważali, że ta złość im się przytrafia.
Mhm.
Natomiast ci, którzy wierzą w to, że są sprawcami swoich emocji, no będą wierzyli w co innego, będą raczej doszukiwali się źródła tej złości w sobie. O.
Tak, i ja myślę, że trzeba poszukać źródła tej złości w sobie właśnie. I powiem ci, że zdarza mi się właśnie na przykład rozzłościć, poczuć złość.
Mhm.
No i pracuję nad tym, tak? No bo nie jest to dobre, to wszystkim psuje humor.
Ale poczekaj, stop, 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 stop.
No.
A dlaczego uważasz, że to nie jest dobre?
Dlatego, że to po prostu wszystkim psuje humor, tak? Zauważyłam, że to ma zły... To sprawia, że wychodzą ze mnie emocje, tak?
No.
Natomiast jakby no, one są wyrażone w taki sposób, że sprawiają przykrość innym, tak? Czyli jak się zezłoszczę, to sprawiam na przykład przykrość
Nie, no tak, no bo zasadniczo, jeżeli się zezłościsz, to...
na kogoś.
Tak, no wiadomo. No, jeżeli się zezłościsz, no to zazwyczaj jak gdyby ten komunikat, który z ciebie wyjdzie, jest takim komunikatem mało, jakby to ładnie ująć, społecznie wygładzonym. No.
No na przykład, czy ty się złościsz, jak dzieci ciebie nie słuchają?
Wiesz co, no, znaczy nie złoszczę się raczej, tak?
Mhm.
Natomiast nie powiem, że mnie to nie wkurza, tak?
Mhm.
W sensie, że to też nie jest tak, że to po mnie spływa jak po kaczce, bo nie spływa to po mnie. Jakieś tam myśli się we mnie rodzą na zasadzie, a dlaczego to jest tak, a może mogłoby być inaczej, może ja coś robię źle.
Ale nie słuchają się, to znaczy, że na przykład co kilka razy powtarzasz, żeby...
Znaczy mi nie chodzi o to, że się nie słuchają, w sensie, że nie są posłuszne, tylko bardziej chodzi o to, że mnie nie słuchają, że jestem ignorowany.
Mhm. Mhm.
To na mnie gorzej działa. Bo to, że ktoś, w sensie, że nasze dzieci nie robią tak, jak ja bym chciał, żeby robiły w tym momencie, w którym ja bym chciał, to jeszcze nie jest jakiś straszny dla mnie problem.
Mhm. No tak, masz rację, bo dla mnie w sumie też, no. Najgorsze jest takie... No.
Takie, wiesz, mówisz, słuchaj, bo tutaj ci stygnie obiad i wiesz, i to przelatuje i w ogóle nic, nie ma żadnej reakcji, co nie?
<laughs>
To jest dla mnie najgorsze, tak? No, czyli takie właśnie bycie zignorowanym albo takie ewidentne, wiesz, takie na zasadzie, a ty se tam gada, ja i tak, wiesz, zrobię po swojemu, nie? Bardziej taka pasywna agresja, <laughs> no. No, krótko mówiąc, no to na mnie wpływa bardziej to niż fakt, niż nieposłuszeństwo, o które zahaczyłaś.
Mhm. Bo wiesz, jeszcze są takie momenty, czy takie etapy w rozwoju dziecka,
No.
że na przykład latasz za takim maluchem po całym domu i on przez na przykład cały dzień potrafi wchodzić, wspinać cały czas w jedno miejsce, tak? I cały dzień na przykład tak, no ale tak, ja na przykład potrafię być zmęczona, czuć przemęczenie, tak?
No to mnie nie denerwuje. Nie. Tak, no bo to jest wymagające, bo to musisz być skupiona, to wymaga uwagi i no i to jest męczące w sensie takim fizycznym, tak, no, bycie skupionym tak długo i non-stop jest męczące po prostu, bardziej moim zdaniem męczące niż jakaś praca zawodowa.
Tak, wymagające, tak. Tak, i wiesz co, ja powiem ci, że u mnie, no.
Ale to mnie nie wkurza, bo ja wiem, że to jest potrzebne, tak, w sensie no ja wiem, że to jest taki właśnie etap rozwoju dziecka, że jeżeli dziecko tego nie będzie robiło, no to nie przeskoczę na kolejny, nie?
No więc właśnie, więc to jest tak, że Jakby nie wkurzam się na ten sam fakt, tylko to ja sobie na przykład nie radzę z własnym zmęczeniem, ze swoim przemęczeniem.
Tak.
Na przykład nie radzę sobie ze swoimi myślami, z jakimiś okolicznościami zewnętrznymi, które sprawiają, że cały czas myślę, tak, o jakichś sprawach dorosłych i które sprawiają, że jestem właśnie na przykład sfrustrowana, przemęczona i nie widzę jakiejś takiej możliwości wyjścia z tego, tak?
Mhm. Tak. Mhm.
I wtedy moje nerwy są po prostu już nadszarpnięte i wystarczy jakaś mała iskra tego typu, czy tak, żeby poczuć złość.
No ale to tak zazwyczaj jest, no wiesz, wiadomo, że jak jesteśmy zmęczeni, no to jesteśmy bardziej podatni na to, żeby stracić cierpliwość i tak dalej.
No tak.
Ale czy tylko jedynym aspektem tego, że złość jest zła, jest to, że to psuje humor wszystkim, czy coś jeszcze? Dlaczego uważasz, że to jest źle się zezłościć? Przecież jest to jakaś tam emocja, która nam jest do czegoś potrzebna chyba, nie? W nas jest, to znaczy, że jest naturalna, ludzka i w ogóle.
Wiesz co, tak. Ja myślę, że nie ma w tym nic złego, jeżeli nie jest ona wyrażona w taki sposób, że właśnie, że rani kogoś, tak.
Że rani kogoś. Okej. No tak, no to chyba nam się udało jakoś zdefiniować, dlaczego staramy się unikać złości.
No i fajnie jest wiedzieć, kiedy, co powoduje w tobie właśnie złość, co...
Tak, no więc tak, no jest najlepiej właśnie zidentyfikować źródła.
Tak.
No i spróbować zaadresować to, co najbardziej da się zmienić.
Tylko wiesz co, to tak sobie łatwo powiedzieć, tak pomyślałam sobie
No.
przy okazji przygotowywania tego odcinka. Łatwo powiedzieć matce, czy tak, czy rodzicom,
No.
które mają więcej niż jedno dziecko.
A co, jak jest jedno, to się nie złościsz?
Wiesz co, powiem ci, że jest łatwiej, dlatego że masz mniej rzeczy do zrobienia.
No.
I właśnie na przykład, nie wiem, jak jest drzemka takiego malucha, to możesz trochę pospać. Jak masz na przykład dwójkę albo więcej, to wtedy jest mniej czasu.
To jak ten mały śpi, to duży musi zniknąć z drugim rodzicem.
No właśnie, a jak nie znika, to wtedy bardzo głośno sobie przypomina, że jest i wtedy to małe nie śpi i ty nie śpisz.
No. No to znaczy, że logistycznie trzeba to trochę inaczej rozegrać.
Nie, no więc właśnie, tak, no trzeba to logistycznie inaczej rozegrać. Natomiast no, są takie momenty, kiedy na przykład no, nikt nie jest w stanie zastąpić na przykład mamy w nocy.
No pewnie.
No i co wtedy z takim przemęczeniem, tak? No trzeba sobie jakoś poradzić. I no właśnie, powiem ci, że jest to praca,
Jak? Jak sobie można poradzić? Syzyfowa. <laughs> Trudna.
wiesz co, no jest tutaj rzeczywiście potrzeba no, wsparcia, tak, ojca.
Wymagająca.
Że jeżeli już nie mogę się wyspać w nocy, to w ciągu dnia, żebym mogła mieć chwilę oddechu, albo w ogóle przyjmować i szukać też wsparcia u innych, albo w rodzinie, albo nie wiem, w przyjaciołach, tak, żeby...
Tak, no. Trzeba. No więc właśnie, ja myślę, że chyba najważniejszym taką radą, którą moglibyśmy dać, poza tym, że trzeba siebie nawzajem wspierać i to, do czego ja namawiam gorąco, to jest to, żeby jeżeli mama się nie może wyspać w nocy, to żeby spróbowała się wyspać w dzień.
Mhm.
Bo drzemki w ciągu dnia są równie odświeżające i równie pomagają odbudować organizm <laughs> jak te w nocy. No ale druga rzecz, która jest ważna, to jest to, żeby właśnie się nie wstydzić poprosić o pomoc kogoś, jeżeli macie oczywiście w okolicy właśnie babcię, ciocię czy kogoś tam, kto by mógł jednak wpaść i na chwilę się zająć tym dzieckiem po to, żeby mama miała chwilę oddechu.
Mhm. No na przykład,
Bo ja podejrzewam, że dużo rodziców ma coś takiego, że no jak to nie będę prosił o pomoc, czy tam nie będę prosiła o pomoc, no bo to będzie znaczyło, że ja sobie nie radzę. Co nie? A to wcale nie tak, no że w sensie...
bo najczęściej tak jest przy pierwszym dziecku, tak, że się chce tak wszystko robić samemu i
No więc chciałem w ogóle, chciałem do tego nawiązać, że ty mówisz, że jak jest dwójka, to jest gorzej. Ja uważam, że jak jest jedynka, to jest gorzej.
nie mówię, że gorzej, że jest trudniej organizacyjnie, trzeba się lepiej spiąć.
Znaczy może wiesz, no logistycznie jest trudniej, jak jest dwójka, ale już masz to doświadczenie jednego dziecka za sobą i już wiesz, w sensie w innym miejscu masz granice tego, co można, a co nie można.
Tak.
No. <laughs> I mi się wydaje na przykład, no ja pamiętam, że jak Helena była jedynaczką jeszcze, no to myśmy o wiele bardziej jakoś tam zwracali uwagę na to, żeby była cisza, jak ona śpi w ogóle, żeby jej nie przeszkadzać, no a później teraz jak Ida jest, no to zasadniczo tam czasami jest tak, ona w takim hałasie śpi, że to aż dziwne, no a mimo wszystko śpi, no jak jest śpiąca, to śpi, no i tak samo jest z wychodzeniem na spacery, tak, no że przy Helenie to tam różne jakieś chocki, klocki trzeba było robić, a przy Idzie już tego nie robimy, nie dlatego, że przy niej nie trzeba, tylko dlatego, że już wiemy, że można to jakoś inaczej ogarnąć, że po prostu doświadczenie jest już nasze i tego nam nikt nie odbierze.
Mhm. Mhm.
<laughs> No więc ja myślę, że jednak przy pierwszym dziecku jest trudniej i myślę, że też jest właśnie trudniej ze względu na to, że nam się wydaje, że no kurde, musimy wszystko sami zrobić, nie? I że to będzie obciach rodzica, że prosi o pomoc kogoś. Mam rację?
Wiesz co, ja sobie nie przypominam, nie obciach, ale raczej takie, że ja chciałam sama, tak?
Odczuwałaś coś takiego? Bo ja tak. <laughs>
Bo to ja jestem mamą i wiesz, takie bardziej
Mhm. Okej.
Że udowodnię sobie, nie?
Nie udowodnianie, no po prostu tak.
Też nie? Że to twoja rola. Okej. No dobra, no to rozumiem.
Czyli wracając do tej złości, u mnie na przykład takim zapalnikiem jest przemęczenie.
No.
Zmęczenie, przemęczenie to jest pierwsza rzecz.
No.
I jestem tego świadoma. No i robię wszystko, żeby
No ale co robisz? Bo ja ci na przykład, jak masz właśnie złe noce, to ja ci mówię idź na drzemkę, a ty wtedy pijesz kawę i mówisz, nie prześpię się w dzień, bo już wypiłem kawę.
No tak, bo zawsze mam wiele rzeczy do zrobienia, a to trzeba przygotować.
Ale to wiesz, to trzeba po prostu jedną z tych wielu rzeczy zostawić i pójść spać.
No tak, no właśnie podobno ta taka wielozadaniowość to też jest jedną z takich przyczyn przemęczenia rodzica i taką przyczyną, która również może wywołać właśnie takie
Bycie na granicy.
na granicy i że puszczą ci nerwy, tak?
No.
To prawda. To prawda, że jeżeli zajmuję się dziećmi i jednocześnie i one są, tak?
Mhm.
W domu są, nie, że jedno idzie do przedszkola, tak, a tylko że one są pod opieką w domu i jednocześnie chcę zrobić obiad i coś tam jeszcze na przykład posprzątać albo jeszcze coś załatwić, gdzieś zadzwonić.
No tak, tak. Pod opieką bezpośrednią, no. To się nie da.
No to wiesz co, no to wtedy czuję zdenerwowanie, tak? No bo ja coś tam próbuję ugotować, a Ida mi włazi do szafki, na przykład wyciąga wszystkie garnki, tak?
Nie, ale no to, no ale to wiesz dlaczego.
I tak dalej, rozumiesz?
Wiesz dlaczego? No bo to albo gotujesz, albo wiesz, albo pilnujesz, żeby Ida nie wlazła do szafki, krótko mówiąc.
Więc no tak, no właśnie.
No i tyle, no.
Tak.
Więc to jest znowu kwestia logistyki, tak? Ja mam wrażenie, że w ogóle my dzisiaj gadamy o logistyce tylko, że jak mama chce gotować, to tata się opiekuje dziećmi, nie?
Kwestia logistyki.
Koniec tematu, no. Jak mama chce się opiekować dziećmi, to tata gotuje. Nie?
No tak byłoby najlepiej.
Tak być powinno.
No tak. A tobie coś, co sprawia, że ignorowanie.
No chyba to ignorowanie, o którym dzisiaj już raz powiedziałem.
Mhm.
No a druga rzecz to trochę takie, wiesz co, no ale to jest mój problem, a nie problem jakiś tam jak gdyby zewnętrzny ode mnie, tak w sensie ja bym czasami chciał, żeby się pewne rzeczy działy szybciej.
Mhm.
Nie? I tyle, no więc ja jestem niecierpliwy w pewnych aspektach rodzicielskich, to tak to ujmę. A z drugiej strony też jestem świadom tego, że no nie mogę za bardzo pokazywać tej niecierpliwości, no bo wtedy nasze córki zrażę do pewnych tematów, tak?
Mhm.
No i tyle, no.
Jest jeszcze taka jedna rzecz, jest to natłok informacji na przykład, tak? Czyli to jest temat, nie masz smartfona i nie czytasz.
No ja z tym nie mam problemu, bo ja od 5 czy tam 6 lat w ogóle, znaczy już teraz od niedawna nie mam smartfona, a od 6 lat nie czytam newsów, nie konsumuję newsów, nie czytam gazet, nie oglądam telewizji i w ogóle I w ogóle wychodzę z założenia, że jak się coś na świecie zdarzy dla mnie ważnego, to ktoś przyjdzie i mi to powie i to się sprawdza. I zawsze ktoś przyjdzie i mi powie, jak się coś ważnego dzieje i że jest koronawirus, też się dowiedziałem. <laughs> Nie musiałem siedzieć i newsów czytać.
Takie minimum, tak myślę, jak już rozmawialiśmy o tym, no to jest odkładanie smartfona i nieczytanie wieczorami, na przykład wiadomości, czy z samego rana.
No. Znaczy ja myślę, że w ogóle nie warto czytać wiadomości, tak? Żadnych, tak? No, <laughs> bo to nie ma, w sensie 98% z tego, co tam można w tych wiadomościach przeczytać, nie ma żadnego wpływu na nasze życie. Nam się wydaje, że ma, ale nie ma. No, co z tego, że sobie przeczytasz, że politycy uznali, że jakaś ulica w Białymstoku się będzie nazywała jakoś tam. Jaki to ma wpływ na twoje życie?
Wiesz co, ja nie mówię o takich portalach, których, wiesz, no newsy się zmieniają co 15 minut.
No ale no nie wiem, no albo nie wiem, no to się dowiesz, że nie wiem, budżet został uchwalony na przyszły rok z dziurą budżetową w wysokości x milionów czy tam miliardów złotych. I jaki ty na to masz wpływ? No, żaden.
Wiesz co, ja uważam trochę inaczej niż ty. Znaczy myślę, że jest jakieś takie, że powinniśmy wiedzieć, tak?
Wiem.
Nie ma w tym nic złego, że interesujemy się tym, co się dzieje w kraju.
Ja uważam, że to jest złe, no bo to cię odciąga od twojego życia, nie?
No ja nie, ja uważam, że nie.
Po prostu.
Pod warunkiem właśnie, że to cię nie odciąga i że to nie zaczyna ci ciążyć.
No ale jak ma...
No po prostu w momencie, kiedy zaczynam czuć, że poświęcam już temu za dużo czasu albo że jakieś tematy ciągną mnie w dół, zamiast mnie, tak, zamiast...
Aha. A ja myślę, że jak już czujesz, że cię ciągną w dół, to już jest pozamiatane, tak? Bo zasadniczo już cię ściągnęły w dół.
Nie, no nie jest pozamiatane, nie jest pozamiatane, zawsze możesz wrócić. Tak.
Ech.
Warto szukać takich informacji, które są przydatne, rzeczy, które są dla ciebie ważne.
A to no, zróbmy taką analizę.
Mhm.
Na przestrzeni ostatnich 5 lat, jakie informacje przeczytane w newsach przydały ci się?
No przydało mi się na przykład, ale nie mówię, nie, o newsach nie, no to nie, o newsach nie, no o newsach, z newsów nie.
Mówię o newsach. Nie o blogach. No. No.
Ale nie mówię tutaj o czytaniu newsów, mówię tutaj o czytaniu,
O konsumowaniu internetu.
tak.
No dobra, no to konsumowanie internetu.
Nie będę zdradzać, jakie portale czytam, no.
Nie, oczywiście nie zdradzaj, to musi być sekret. <laughs>
<laughs> Nie będę tu ujawniać swoich, wiesz. To miał być temat dzisiaj jest tak, miał być temat dzisiaj jest o złości, tak?
Sympatii politycznej. Dobrze. Nie, ale to wróćmy. Tak, no więc odkładanie smartfona.
No to
Dlaczego odkładanie smartfona jest dobrym antidotum na złość?
dlatego, że jeżeli czytasz bardzo dużo informacji, które na przykład nie są pozytywne, a zazwyczaj jest sporo takich informacji,
To znaczy zazwyczaj informacje nie są pozytywne, bo inaczej się nie klikają, <laughs> więc większość z nich jest niepozytywna.
no to sprawia, wzbudza to w tobie właśnie jakiś, wzmaga to w tobie lęki, tak, jakiś tak, strach, poczucie zagrożenia, na swoją, tak.
Lęki, depresje, poczucie zagrożenia, polaryzuje społeczeństwo, zaczynasz nienawidzieć swojego sąsiada, a potem swoją rodzinę.
Także I myślę też, że wpływa to jakoś źle też na twój mózg, jeżeli na przykład czytasz przed spaniem, tak?
Oczywiście. I później, jeśli się jest złe, złe rzeczy ci się śnią, budzisz się zmęczona, jakbyś uciekała przed tygrysem szablozębnym.
Że jest trudno zasnąć, wtedy tak. No nie możesz się wyspać. Więc to jest taki, wiesz...
O. Nie czytajcie newsów, drogie dzieci.
Tak.
Tak.
Czyli ty wiesz, myśmy już powiedzieli, dlaczego, w jakich sytuacjach odczuwamy złość, tak? Co powoduje.
No tak, no powiedzieliśmy, no.
No i teraz jak sobie z tym radzić? To też już trochę było w zasadzie.
No trochę tak, no w sensie nie czytać newsów wieczorem.
Tak? Wysypiać się, dbać o siebie, dbać o siebie.
Wysypiać się, nie być multitaskerem, dbać o siebie.
Nie być, tak. Odpuszczać sobie trochę.
No a o odpuszczaniu nie mówiłaś.
No tak, właśnie nie mówiłam w tym, no mówisz o tym multitaskerze, tak? Czyli o wielozadaniowości.
A ja inaczej rozumiem odpuszczanie sobie. Odpuszczanie to jest właśnie, że masz do zrobienia 4 rzeczy, a mówisz sobie, a pitole, dwóch nie zrobię, zrobię tylko dwie i nie masz do siebie o to żalu.
A jak? No tak.
I trudno, i będzie to pranie leżało 2 dni dłużej. Albo trudno tej kratki, którą kuny tam, wiesz, rozwaliły.
Wiesz co, to też nie jest tak, bo jak to pranie leży po prostu 3 dni, to co, to jest...
Nie? I śmierdzi.
Tak się jeszcze nie zdarzyło, przepraszam bardzo.
No oczywiście, że nie. Ale zdarza się śmierdzące pranie, przyznasz.
Nie?
U innych, nie u nas, nie?
Nie, mi się, przepraszam. Nie zdarzyło, chyba że tobie się zdarzyło z 15 lat temu albo 20.
Mi się zdarzało czasami. Oj tak, ale ja mam historię na temat prania, które mógłbym opowiedzieć.
No to może nagraj o tym odcinek, słuchaj.
Na vlogu będzie, no. Okej.
Ale jest to pewien wyrzut sumienia.
No jest jak leży, no to wiadomo.
Ja na przykład lubię wiedzieć, że mam wszystko zrobione, tak?
Mhm.
Że nie wiem, wchodzę w nowy tydzień, kończy się weekend i ja mam po prostu, no wiesz, po prostu czystą kartę.
Tak. Tak.
Mogę z poniedziałku ruszam z kopyta, obiad zrobiony, pudełeczka zapakowane do przedszkola,
No pewnie. Aż spadłem z krzesła z wrażenia. <clears throat>
pranie zrobione, wywieszone, poskładane, wszystko jest super.
Oczywiście, zgadzam się z tobą, też tak lubię. Ja w środę też tak lubię.
No dobra.
No, nie czekam do poniedziałku, żeby tak było. Natomiast wróćmy do naszego tematu. Nie powiedziałaś jeszcze, co zrobić, jak już się wkurzymy.
Przeprosić, przyznać się, tak?
A?
Przyznać się.
Przyznać się, powiedzieć, przepraszam, że się zezłościłem.
Przyznać się, powiedzieć, że tak, przepraszam, że się zezłościłem. Można wytłumaczyć, dlaczego tak się stało.
Znaczy, ale mówisz to w kontekście wkurzenia się na dziecko, tak?
No tak, w kontekście wkurzenia się na dziecko, tak?
A jak się wkurzysz na współmałżonka, to też przeprosić, tak?
No to też. No tak.
Od razu? Czy za 5 dni?
Chociaż tu jest bardziej, tutaj to jest bardziej, myślę, skomplikowane, nie? Bo tutaj się ciągnie cała w ogóle jakaś, wiesz, pewnie historia, jakiś bagaż relacyjny i no wiesz.
Nie, to nie jest skomplikowane. <laughs> No ja myślę, że ten bagaż relacyjny to on się też ciągnie z dzieckiem, wiesz?
Ja nie mam takiego odczucia.
Ja myślę, że jak się... Ja mi się wydaje, że trochę się też tak się zbiera, nie? Że warto sobie i z dorosłymi, i z dziećmi wyjaśniać sprawy w miarę na bieżąco i nie zaciskać zębów i nie przeczekiwać pewnych rzeczy, bo to się akumuluje. Taką mam swoją obserwację, no.
No tak. No więc powiedzieć dlaczego, wytłumaczyć,
Mhm. I powiedzieć, sorry, przepraszam, wkurzyłem się, bo jestem niewyspany.
no na przykład i
A czy to nie jest tłumaczenie się?
no jest, to znaczy powiedzieć, że to nie jest wina dziecka, tak? Że to nie dlatego, że ono takie jest, tak?
To nie twoja wina, tylko moja.
Że nie wiem, że coś, że wiesz, że coś zrobiło takiego,
Okej. No tak, no jasne, no. Że to nie jest, że nie stanęło na wysokości zadania bycia dzieckiem, tylko że po prostu mama się nie wyspała, no.
tak. Że to ja jako dorosły sobie z czymś tak, nie, ja sobie nie poradziłem, tak, ze swoją właśnie emocją i że nad tym pracuję i tak.
Mhm. No dobra. Dobra rada. Coś jeszcze?
No ja nie mam innej, ty masz jakąś inną?
I koniec. Nie, no nie mam poza tym, żeby właśnie sobie na bieżąco wyjaśniać. Nawet jeżeli już się śpieszycie, już trzeba wyjść i w ogóle i jest super pilne rzeczy są, to warto sobie na bieżąco wyjaśniać.
Wiesz, ja bym to podsumowała, tak, że przede wszystkim zastanowić się, dlaczego tak się dzieje, dlaczego, co wywołuje w tobie złość, nie powtórzyć i jakby rozbrajać tę sytuację wcześniej, tak?
I więcej tego nie powtórzyć.
Czyli wiem, że na przykład jest już pierwsza, druga noc, kiedy się nie wyspałam, tak? I już wtedy wiedzieć, że wdrożyć, tak.
I zacząć wdrożyć drzemki w ciągu dnia, żeby...
Nie no, wdrożyć, nie wiem, drzemki albo cokolwiek innego, co wiesz, że na ciebie podziała, czy poszukać pomocy, tak?
No. Mhm.
Żeby uniknąć po prostu tych sytuacji, które wyzwalają właśnie w tobie
Tak. No dobra.
złość, tak?
Mhm. Tak.
No to słuchaj.
Tu masz książkę. Opowiedz o książce.
Tak, mam książkę Jak nie krzyczeć na swoje dziecko. Wychowanie bez złych emocji. Carla
Carla? Carla Naumburg.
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 Przepraszam bardzo, nie przygotowałam się, jak przeczytać.
Nie, nie przepraszaj, no co ty. Masz prawo nie wiedzieć, jak się czyta to nazwisko.
No i tutaj właśnie
I to jest dużo z tych rad, które dzisiaj powiedzieliśmy, ale trochę też więcej.
tak.
No.
Jak ktoś nie ma jakiegoś takiego, wiesz, bardzo poważnego problemu ze złością, że musi iść na terapię, to może sobie przeczytać.
Na terapię to może przeczytać książkę.
Tutaj jest właśnie trochę takich rad, jak sobie z tą złością radzić.
Mhm.
I to byłoby na tyle dzisiaj.
No to co, to dziękujemy. Poprosimy o komentarze, jak często się złościcie na dzieci. Nie bójcie się, opieka społeczna wam dzieci nie zabierze. To była ściema na początku tego podcastu. I zapraszamy na następny odcinek.
Zapraszamy. Dziękujemy.
I jeszcze mamy newsletter. Trzeba się zapisać na newsletter. Proszę wejść na stronę naszą gosiaijerzy.pl i wpisać swój adres e-mail w odpowiednie miejsce oraz w description tego odcinku również będzie. I zapraszamy na newsletter. A co będzie w newsletterze, opowiemy w następnym odcinku naszego podcastu. Na razie!
Do usłyszenia.